Kurs języka angielskiego dla taksówkarzy. Prowadzi Mark Gilston.
Hello, my name is Mark. Welcome to Teletaxi's English Lessons.
Lekcja szósta.
Call the emergency services.
W nagłych wypadkach. Call the emergency services. Zadzwoń po pomoc na odpowiednie służby.
Police is 997. Fire brigade is 998. Ambulance is 999.
Police is 997. Policja to 997. Fire brigade is 998. Straż pożarna to 998. Ambulance is 999. Pogotowie to 999.
Are you okay? Do you need help?
Are you okay? Czy wszystko z tobą w porządku? Do you need help? Czy potrzebujesz pomocy? Vocabulary. Słownictwo.
Cash machine. Airport. Accident. Taxi rank. Bus stop. Railway station. Train station. Traffic. Traffic jam. Traffic lights. Telephone. Zebra crossing. Arrival. Departure. Wallet. Money. Suitcase. Business card.
Cash machine lub cash point, bankomat. Airport, lotnisko. Accident, wypadek. Taxi rank, postój taksówek. Bus stop, przystanek autobusowy. Railway station lub train station, dworzec kolejowy. Traffic, ruch uliczny. Traffic jam, korek uliczny. Traffic lights, sygnalizacja świetlna. Telephone, telefon. Zebra crossing, przejście dla pieszych. Arrival, przylot. Departure, odlot. Wallet, portfel. Money, pieniądze. Suitcase, walizka. Business card, wizytówka. Dziękujemy za uwagę i poświęcony czas. Mamy nadzieję, że nasz kurs przypadł Państwu do gustu i okazał się pomocny w codziennej pracy.